O, siema Kacper!
Ja pierdolę, powtórka z rozrywki, nie?
Co ty tutaj robisz?
Co jest grane? Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i witam Was na dzisiejszym odcinku. Aktualnie za mną znajduje się jezioro, z drugiej strony znajduje się wieża, zachodzący księżyc, albo raczej wschodzący księżyc.
Ale zapomniałeś powiedzieć najważniejszego, nie ma dredziarza z nami.
Tak, dokładnie. Nie ma z nami dredziarza, wyrzuciliśmy go e, z kanału, także aktualnie znajdujemy się tutaj w dwójkę na... Kto do Ciebie dzwoni?
Twoja mama.
Tak, zostawiliśmy moją mamę w domu, ale to nie jest najważniejsze. Jeżeli jesteś nowym e, widzem i pierwszy raz e, może być może mnie oglądasz, zostaw taki sam czerwony przycisk e, tam na dole. Sprawdź, czy masz już zasubskrybowany kanał. Jeżeli nie masz zasubskrybowanego kanału, to go zasubskrybuj. A w dzisiejszym odcinku będziemy uczyć się, jak wytresować psa. Znacie Joykę, znacie psa Joykę. E, pies, który umie praktycznie każdą sztuczkę i dzisiaj ty będziesz musiała...
Będę jej partnerką w dzisiejszym filmie.
Uuu.
Tak, ale najlepszą i tak rzeczą jest to, że nie ma z nami dredziarza. Jestem mega
Ale...
No, to prawda.
podjarany, zostawiliśmy go w Warszawie na pastwę losu. Niech, so, niech się dzieje z nim co, co ma się dziać. Ja po prostu mam w to wysrane, nie wiem jak wy. Ja jestem szczęśliwy, bo
Ja
Ja tak
podróż...
też w tym momencie jestem szczęśliwa.
samo. Ale ja się w ogóle dziwię, że oni nas tym razem wpuścili, wiesz o co chodzi, no bo no poprzednim razem nie było za dobrze tutaj.
I to też przez niego, przecież on im psa ukradł.
No tak, i się dziwię, no bo wiesz, najczęściej ludzie oceniają po czymś, więc...
Do was wchodzimy.
Ale zapukaj!
Ale po co pukać? Ja zawsze tutaj wchodzę jak do siebie.
Serio?
Co?
Byś się wstydził.
Ale co się wstydził? No bez przesady.
Tak z buta?
No normalnie.
Nie ubrali.
Słuchaj, powiem ci tak.
E...
Co jest? O, siema Kacper!
Ja pierdolę, powtórka z rozrywki, nie?
Ale o co ci chodzi, no? A co wy w łóżku robiliście?
Graliśmy w Scrabble.
Dlatego mówiłam, zapukał!
No, no spoko, to weź tam się nie przejmuj.
Weź te drzwi zamknij!
Spoko, właśnie, właśnie chciałem ci zamknąć, nie przejmuj się tam, dokończ co masz dokończyć, a my się rozgościmy, dobra.
Bo...
Derżnęli się, to, to, to nie powinniśmy w takim momencie wchodzić.
Naprawdę.
Przecież mówiłam, żebyś zapukał.
No ale no skąd ja mogę wiedzieć, że oni się rżną tam, no? Dobra, chodź pooglądamy coś, no. Dlaczego oglądamy ten film trzysta sześćdziesiąt pięć dni już trzeci raz? Przecież to jest tak badziewny film, że tego się nie da oglądać. A to jest tak gówniany film, że tego się nie da oglądać.
To jest robione przez...
Dobra, zobacz, jaki piękny widok jest z tego balkonu. Patrz, jakie piękne jezioro.
Ja się czuję zajebiście. Ja mam w końcu spokój od niego. To jest piękne. Dlaczego ty tego wcześniej nie zrobiłeś? Ja tego naprawdę nie rozumiem. Znaczy, to nie jest cudowne? Powiedz mi. Czy nie jest...
Że jest cicho?
Tak, możemy tutaj przyjść, posiedzieć sobie i nie ma żadnych... burdeli?
W burdeli nie ma takiej toksycznej atmosfery.
Tak. On nie wkurza, nie muszę się za nic wstydzić. Możemy normalnie iść po ulicy, wszystko.
No to akurat jest fakt, jest mega, mega cicho, mega, mega przyjemnie, nie? Także cieszymy się, że, że nie ma już dredziarza za nami i że, i że to się skończyło.
I tak mnie ośmiesza.
A co oni tam dalej się grzmocą?
Kacper!
I zajrzyj.
Dobra, nie przeszkadzaj im, jak się grzmocą, to się grzmocą, ja tam ostatnio słyszałem.
Boże, no ale to ty w ogóle tu wszedłeś bez pukania, oczywiście jeszcze jak oni...
Że... No ale widzisz, że dokończyli, czyli nie krępują się aż tak bardzo.
<clears throat> Wiesz co, oni są po prostu już przyzwyczajeni do ciebie, że ty wchodzisz sobie bez pukania, bez zaproszenia.
Babkę zrobiłam, wiem, gdzie wszystko jest, także czujemy się jak u siebie.
No właśnie.
No już widzę, że się rozebrałeś, w samych gaciach już jesteś.
Co ty, to jest taki strój, co ty zjedli?
To są kolarki.
A, myślałem, że same gacie.
No właśnie. Nie znasz mody, a gadasz.
No co jest, piesku? No co, tak? Szczęśliwy?
Tęskniłeś się?
A musimy w ogóle z Joyką ten, ten, nauczyć Joykę, e, ty.
O, ale to było dobre! <laughs> Gdzie jest ta?
Myśleliśmy, że będziecie smutni, że wam przerwaliśmy bez pytania.
Ale kto?
Poczekaj, poczekaj, gdzie jest ten brudas? Go nie ma?
No nie ma.
Wywalczyliśmy.
Jezu, ale to jest dobry! Gdzie on jest?
Cieszysz się, że dredziarza nie ma?
Pozbyliśmy się go.
Yy, pod pociągiem? Pod autobusem?
Chciałabym, ale no niestety.
Nie, no po prostu, po prostu wyrzuciliśmy go w Warszawie i stwierdziliśmy, że już tam jest niepotrzebny.
I bardzo dobrze, i bardzo dobrze.
W ogóle wiesz co zrobił? Zamówił panie lekkich obyczajów nam na apartament wczoraj.
No. A mógł do mnie.
I przyszedł Alfons i chciał pieniądze od kamerzysty.
Prawie doszło do rękoczynów.
A to, a to dobrze się zawinęliście w takim razie.
On też jest, nie? Trochę. O, troszeczkę.
Ja widzę, że wyście się już rozgościli, ale może wam...
Chociaż mam fajnego psa.
Co? Co? O właśnie, kawkę byś zrobił nam?
O, mi też poproszę.
Już chciałem wyciągnąć do whisky, ale kawa też może być.
A to jak masz whisky, to też, tylko...
Nie!
Aha, bo muszę autem wracać.
No dobra, chyba ja też. Ale ty tylko popatrzysz, tak.
A co, ja nie mogę, tak?
Mam specjalist na tę okazję.
A co, chcesz prowadzić pod wpływem?
Ja pod wpływem? Co chcę...
Tak.
A pewnie, że chcę. A wiesz, że teraz nie mogą sprawdzać tym e, alkomatem?
No. Dobra,
I to...
Nie, to był, to był żarcik, to był żarcik.
już nie bądź taki mądry.
I, nie, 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 to jest bardzo dobry punkt. Sobie też robię.
Nie, masz mu nie robić.
<laughs> Nie, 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 nie rób, nie rób.
Kacper, ty się to już uspokój. Za dużo wrażeń jak na dziś chyba miałeś.
Słuchaj, nie ma tego, kurde, brudnego typa.
Patrz, patrz, trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
Naprawdę wam się to podoba, naprawdę chcecie to oglądać.
Nie no, ja już oglądam, bo oglądam, no.
Oglądać. Ale można zrobić coś takiego jak przełączyć film.
No można, no ale no dobra, no nie chcę mi się przełączyć. Nie toperz ci przeleciał nad głową, przysięgam ci.
Słuchaj, ja mogę być...
Nawet nie toperze z Wuhan na ciebie lecą. Także chodź, naucz, nauczę cię podstawowych sztuczek. Patrz, Joyka, Joyka, obejdź. Noga, noga.
Ojej.
Ale rozkraczasz się.
Czekaj, to chyba to spieprzyłem, czekaj. Dobra, nieważne. Zróbmy jeszcze, jeszcze inną sztuczkę. Znaczy, to ja spieprzyłem, bo po prostu nie pamiętam. Chodź, rączki! Joyka, rączki! Widzisz? Zrobisz to? Po prostu uginasz ciało i robisz, mówisz do niej rączki.
To najpierw Jo- Rączki. Joyka, chodź, obejdź, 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 obejdź. Joyka, rączki, Joyka, rączki, ja się boję, że, że jej nie
O to chodzi, patrz. Patrz, patrz.
No, jeszcze raz, rączki.
złapię. Obejdź, obejdź, Joyka, rączki.
Nie, ona musi być po lewo. Kurde.
Przytula się.
Patrz, musisz stanąć tu. Stań tu. Może, może jeszcze łatwiejsze. Joyka, chodź. Chodź, Joyka. Joyka, chodź. To zrobisz?
Ojej. Postaram się. To stanę tutaj, tak?
No to dawaj. Tak, no i wołaj ją.
Joyka! Joyka! No słucha się mnie. Joyka, chodź! Chodź! O, ale ma siłę!
No, przynajmniej jedna sztuczka jej się udała. Także y, nauczymy y, po prostu wszystkich sztuczek i po prostu prezentuję wam, jaki sztuczek się nauczyła i jak to wszystko wygląda.
A mnie?
Ciebie też nauczymy, ale najpierw no, musimy nauczyć Joykę, musi to wszystko zaprezentować.
Postaram się.
To jest to.
Widzisz?
To jest to.
Nie.
Takie dupeczki.
Czajka. Teraz ja.
No tak.
Tupitu.
Mogłaby być niżej te ubrania.
Obejdź, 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 obejdź. Zrób sus. Nie. Ja mam suseł, tak? Suseł, super. Wstydź się, wstydź się, wstydź się.
Tak pewniej siebie.
Nie, słaby ten film, ile własny oglądać.
Powiedz, że
Gdzie ty idziesz? Co? Gdzie idziesz? A ja się dobrze bawię dzisiaj. Typa nie ma, żaden dzień, ja zaraz wrócę. I nauczyłaś się?
Tak.
To pokaż. Co, czego się nauczyłaś?
Suseł.
Suseł?
Tak.
No to dawaj.
Czajka, daj zabawkę. Czajka, suseł.
Nie, nie, bierz zabawkę.
Czajka, suseł. Dawaj to Marwi.
Nie umiesz?
<laughs> Umiem. Joyka, suseł, suseł, suseł. Ojejku, jak ślicznie.
No i widzisz, jak nauczyła się?
Proszę. Dlaczego tutaj tak siedzisz?
No co, no oglądam ten badziewny film.
Chodź na spacer, idziemy, przejdziemy się, zobaczymy to jeziorko z bliska, weźmiemy pieska na spacer, przejdziemy się.
Romantyczny spacer.
No dobrze, chodź.
To ubieraj buty.
A gdzie chcesz na to jezioro iść?
No tutaj wokół.
Ty to Wiolka, to w międzyczasie może się nauczycie tych sztuczek. Weź powiedz Kacprowi, żeby cię ponagrywał, żeby, żeby po prostu co, coś nagrać.
Dobra.
Weź, weź Kacpra, niech cię ponagrywa. Nauczysz Wiolkę? Sztuczek z Joyką?
Już pewnie. Wiolka, no nauczyła cię pełno sztuczek,
Ja wezmę...
Mi to pasuje.
słuchaj.
Dobra, to zajebiście.
<laughs> Dobra.
Wy się nauczycie sztuczek, jak przyjdziemy, to pokażecie nam, czego się nauczyliście.
Dobra.
To chodź.
Się nauczyłam chyba.
No, no tak, czego, czego ty się nauczyłaś, czego oni ciebie nauczyli.
Myślisz, że to takie proste.
Dokładnie.
Kacper! Weź pomóż, ponagrywaj je.
Poczekaj, dokończę, już idę.
Zobacz tak, Wiola.
Dobra, daj. A ja zrobię.
Masz psa przed sobą i robisz tik. I ona wtedy nóżki ci ten.
Tik muszę powiedzieć?
Tik.
Tik.
Tik. Ona musi być przed tobą.
<laughs> Zupełnie jak te laseczki z filmów, nie?
Zaraz.
Te same ruchy. <laughs>
Kasper, opanuj się.
Myślałam, że jest trochę normalniejszy.
Masz. I robisz tik.
Mhm. Tik!
No prawie.
<laughs> Prawie, tylko mnie tak... Czekaj. Tik!
Super.
A, to jeszcze nie. A, no dobra.
No teraz już możesz. Śmiało, śmiało, nie cykaj się.
Tik!
No i pięknie.
<laughs> Trochę mi... Co jeszcze? A, jeszcze nie. Ale trzymaj.
Dobra.
O, ale będę normalnie, będę nową treserką.
Trzymaj kolejne.
No.
No super, wyszkolimy cię i będziesz szkolić pieski. Weź do drugiej ręki i powiedz jej, daj piona, piona. Da ci pionę normalnie. Teraz na ciebie skupiona jest, także rób. Wołaj ją.
Czeka. Daj pionę, daj pionę, daj pionę. Pięknie! O, jeszcze szybciej uczy. <laughs>
Dobra, no to teraz weź się tak pochyl fajnie.
Dobra. Tak?
Do tyłu.
Jura.
Tak, obieg.
O tak, pochyl się, tak, tak, pochylaj.
Chodź się nie? I robisz go.
Ale ty masz ciekawie chyba życie z
Mm.
Pochyl.
nim, nie? Tak!
Obieg, obieg, obieg.
Ale co mam powiedzieć?
Tak jest, tak jest.
Pochyl się po prostu, nic nie. Obieg, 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 obieg. Jeszcze trochę bardziej, tak. O, dobrze.
O tak jest! Mm. Tak jej mów, tak jej mów.
Kasper, my się tutaj uczymy, proszę Hopa, no hopa.
A nie możecie tak w moją stronę na przykład?
Nie? Kacper, naprawdę myślałam, ty jesteś gorszy czasem od dredziarza.
Ej, słuchajcie, bo ja mam taki pomysł, nie? Bo my tu rzadko wszyscy we troje jesteśmy, wszyscy jesteśmy młodzi, po te dwadzieścia parę lat, wolny pokój obok.
Masz tutaj chyba ciekawie, nie?
Eee, weź się, Kacper. Je... Co ty w ogóle sugerujesz?
Trochę się niezręcznie czuję, gdzie jest ten kamerzysta.
Ale no, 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 no weź, ale...
No, weź przestań tak mówić.
Co ty tutaj robisz?
Co jest grane?
Co ty tutaj robisz?
No to miało nie być, co jest?
Jak ty...
No elo, co ty tu? Ja myślisz, że cię nie znajdę?
Jak ty nas znalazłeś?
Ta walizka są.
Ale my cię...
No...
Uspokój się, ale w ogóle jak nas znalazłeś? Zostawiliśmy cię?
Myślałeś, że usuniesz Instastory i się nie skapnę, gdzie jesteś? Z nimi wszystkimi? Gdzie jest kamerzysta?
Ale ka kamerzysta...
Gdzie jest kamerzysta?
Nie, nie, nie ma kamerzysty.
Odpowiadaj na pytania.
Nie ma kamerzysty, kamerzysta cię usunął z kanału. Do widzenia.
Ale dobra, co się prujesz
Do widzenia.
On cię usunął z
do mnie? Gdzie jest kamerzysta?
Masz stąd wyjść.
kanału, ja cię usuwam z tego mieszkania, stary, co ty tu robisz w ogóle?
Kacper też cię nie chce.
Ale dobra, ja tu przyjechałem do kamerzysty, nie do ciebie, tak?
Ale on cię nie chce. Nie obchodzi mnie to.
Eee, wiedziałem, gdzie jesteście, myślałeś, że cię nie znajdę, znalazłem. Myśli, myślicie, że jesteście tacy głupi?
No ale w ogóle...
Myślisz, że jestem tak głupi, że cię nie znajdę?
Co ty... Tak, jesteś głupi.
Zawsze.
Przypadkowo w ogóle się dowiedziałeś, ale w ogóle jak tutaj dotarłeś, cokolwiek.
Dobra, słuchaj. Nie, ja wiem, ja wiem wszystko, ja wiem, gdzie wy jesteście i ja y, czekam na kamerzystę.
Ale masz...
Gdzie jest kamerzysta? Odpowiedz mi na to pytanie, bo zaraz się zdenerwuję, tak?
Nie odpowiem ci, ale on cię nie chce.
Ale ja chcę z nim porozmawiać.
Masz stąd wyjść. Kacper, proszę, możesz go wywalić. Kacper cię tak samo nie lubi. W ogóle cię nikt tutaj nikt nie chce.
Ale ja mogę stąd wyjść, tak? Ale ja nie muszę tu być.
No to wyjdź. W ogóle dlaczego wchodzisz sobie tak jak do własnego domu?
No mogę tu wyjść. No mogę. No bo wiem, wiem gdzie jesteście, no to przychodzę, chcę porozmawiać, porozmawiam.
Ale chociażbyś zapukał.
<laughs> Nie, chociażbym, dobra.
Ale ty jesteś... Ty jesteś
Słuchaj,
<laughs>
nienormalny.
a powiedzieć ci anegdotkę może?
Wyjdź stąd.
Powiedzieć ci anegdotkę?
Wyjdź stąd.
Wiesz, czemu ta torba ma taki kolor? Bo to jest kolor twojego ryja za chwilę. Wypadł stąd. Wypadł
Słuchaj, a, a, a ja ci,
O,
stąd, stary.
a, a, we, przestań, a widzisz to?
dobrze, sorry.
A to jest pod kolor mojej bluzy.
O kurde.
A przepraszam, skąd ty to masz?
O kurde. O kurde. Co tam masz ciekawego w środku?
<laughs> Poczekaj, poczekaj, bo to słuchaj, ja, ja nigdy z pustymi rękami nie przychodzę.
Halo?
Jeśli chodzi o obsługę ostatnią wobec mnie i mojego traktowania, było słabo.
O!
O, ja taki nie jestem, ja przychodzę tutaj z y, somerkami. No i co?
A dredziarz, skąd
No i możemy to opić chyba,
Eee, wiesz
miałeś na to pieniądze?
nie? Ja mam zawsze pieniądze.
Wiesz co?
Ale skąd miałeś na to, jak ty nie miałeś pieniędzy?
No.
Dałeś tylko wczoraj, wczoraj na tej y, Alfonsowi i sorry, poszedłeś sobie.
Okradłem Alfonsa.
Jak okradłeś?
Normalnie. Dobra, nieważne, nie
To nie jest
On cię
zadawaj głupich pytań.
istotne, patrz co on ma ze
zabije, on cię
Zobacz, co
sobą.
zabije.
przyniosłem. Pa, pod kolor bluzy.
No kurde.
Może, kurde, torba nie jest zbyt dobra, ale somerki są dobre, nie?
Ty
No zarąbiste.
Chyba, czy nie? Dobre, czy niedobre? Gdzie jest kamerzysta?
Zarąbiste, nie dobre.
nie interesuj
Dzwonię do kamerzysty.
Poczekaj, ja
się, nie interesuj się.
Ale ty go najpierw wyrzucasz, a teraz co robi?
Ale patrz co on przyniósł ze sobą.
Somerki, tutaj ficik dobrany do tego, specjalnie się tu sprezentowałem.
Widzisz? Ona przyniosła coś takiego, nie przyniosła czegoś takiego.
Wywali, wywaliliśmy cię z kanału, no.
Dobra, pijemy, tak? Pieniądze mam.
Dawaj, ja idę po otwieracz od razu.
Kacper, a ty co?
Stary, stary, bierzemy otwieracz stąd.
Najpierw go wyrzucasz.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie, weź przestań. Najpierw go wyrzucasz, a teraz co robisz?
Walizeczkę.
Ale weź kobieto, odsuń mi się.
Przepraszam, przepraszam,
Go!
Dawaj, masz otwieracz.
przepraszam.
Jakieś piwa cię przekonały?
Uh, uh,
<laughs> Jakieś piwa?
Jakieś piwa, ona nie wie co mówi, to nie są jakieś piwa.
On cały papier ci wywalił.
Jaki papier?
Ale co mnie to obchodzi? Słuchaj, piwerka kontra browarek.
Nie jesteś na kanale.
Dobra.
Ale jesteś chory, jak ty za nami jechałeś.
Dobra, ona coś tam gada, gdzie jest kamerzysta, kurde, nie gadam z tobą.
Nawet nieistotne, gdzie jest kamerzysta,
To nie jest istotne, jeden dla ciebie. No właśnie, zacznijmy od tego, że ty wyciągnął. No, pijemy, zapijmy się, stuknijmy. Pan policjant porządku pilnuje, ale spirytusu dzisiaj nie zabierze.
Zauważyłam, że
On pije
Nie odbierze, nie odbierze, zobacz, cały kufel nasz.
Wy to widzicie?
Ty, a gdzie jest kamerzysta?
Dogadaliście się, widzę.
Ja nie mogę z nim wytrzymać już.
Gdzie jest kamerzysta?
On tak dzień w dzień robi.
O, kamerzysta, kamerzysta!
Browarki mamy, coś nie
Nie no, na pewno masz ciekawie, nie?
Kamerzysta, halo!
Ja mam go dosyć, ja naprawdę mam go dosyć. Joyka też ma go dosyć.
Policja nas nie złapie.
Panowie, jeszcze jak szybko wróci, bo już mam dosyć.
Nigdy.
Ciągle jest wzorem łapie.
Zabierzcie mnie najlepiej stąd.
Nie, my nie chcemy dredziarza, go tu zostawiamy, nie chcę dredziarza.
Nie, on tu zostanie.
Oj.
Dwa, jeden kufel, jeden stowarek, kufel, stowarek.
On też tutaj zostanie, jak on nie chce. Jest, on jest alkoholikiem
Co byś wybrał na moim miejscu?
To dlaczego
jakimś.
Nie wiem,
dalej z nim jesteś?
To czy to?
spróbowałbym zero obydwa.
Też się zastanawiam.
Dwa naraz? No.
Widzisz, co tu się stało w ogóle? Rozumiesz to?
Nie chcę wiedzieć nawet, co tu się stało.
Chyba z nim takie imprezy zawsze są, nie?
Kamerzysta!
Patrzcie. Ten zezgonowany jak zawsze upił w ogóle Kacpra, a patrzcie w ogóle co z Kacprem.
Oła, moje...
Leży zażygany przy kiblu. Przecież to jest jakaś parodia. Yy, to jest jakiś cyrk.
Żart. Żart, cyrk, kabaret.
A ja w ogóle nie mogę się dodzwonić do kamerzysty, ja nie mam pojęcia w ogóle, gdzie on jest. Zostawił w ogóle nas tutaj.
Dlaczego on w ogóle nie odbiera? Co? Czy to jest jakiś problem?
Nie mam pojęcia. Patrzcie, jak oni śpią.
No, my wróciliśmy.
A ty sobie jaja robisz?
Co?
Co o co chodzi?
Ty masz telefon w dupie, czy gdzie?
No przecież...
Zapytałam się, czy masz telefon w dupie.
No ale o co ci chodzi?
Nie umiesz odbierać? Dzwoniłam do ciebie. Zostawiłeś mnie tu. Wiesz, kto tu przyszedł?
Co on tu robi? Ty
Co to jest?
Co on tutaj robi?
przyprowadziłaś go tu?
No ty jesteś normalny.
Ty go przyprowadziłaś?
Ty jesteś normalny. Po pierwsze, nie krzycz na mnie, bo jego obudzisz.
Skąd on tutaj się wziął?
Po drugie, podobno, jak e, coś wrzuciliśmy na Instastory, usunęliśmy to od razu, to on to zobaczył.
A dlaczego on tu jest? Dlaczego go nie, dlaczego go nie wyrzuciliście?
Cicho! I, bo wiesz co? Przyszedł y, do Kacpra patrz, z browarami, ze wszystkim i Kacper się do niego przekonał. I zaczęli pić, zaczęli śpiewać, pan policjant i się upili jak jakiś...
Dobra, ewakuujemy się stąd. Nie, ja nie chcę z tym człowiekiem nikogo.
My musimy go... On w ogóle ci szuka tak, że on chce wrócić tutaj w ogóle.
Wychodzimy.
Wychodzimy.
Mogę, mogę się z wami zabrać, czy coś, proszę?
Patrz, pa, ale patrz jak w ogóle... Jaki ogonek.
Nie chcę z nim zostać.
On w ogóle się do mnie, Kacper się do mnie w ogóle dobierał, rozumiesz?
Nie chcę.
On chciał z nami...
Ja...
No.
Słuchaj, zabieram niepotrzebne rzeczy.
Ja i ona, on chciał.
Zabieramy psy i wychodzimy.
Dlaczego ty mnie to zostawiłeś? Jeszcze mnie oskarżysz, że ja go tu wziąłem, ja go nienawidzę.
Ale to co, nie zostajesz u niego?
Nie mam zamiaru tutaj zostawać.
Wiesz co?
Ale to wy nie jesteście parą?
To jest szok.
Nie, już nie.
Rozumiesz, że on chciał ze mną i z nią...
Dobra, chodźmy, póki się nie obudzili, bo to
Nie,
A ty
jest masakra jakaś.
idziemy.
nie umiesz odebrać telefonu?
Wszystko mamy?
Idziemy.
Wiolka, telefon. Mamy wszystko na pewno?
Tak, uciekamy, proszę cię.
Okulary. Poczekajcie, no czekaj, wszystko trzeba wziąć, no bez przesady.
Bierzesz psy z nami?
Chory psy są najważniejsze.
On jest nienormalny, on tutaj, ja nie wiem, on powiedział, że policja stron nas śledził. W ogóle on przyszedł z całą walizą e, tych browarów i on mówi, skąd ty w ogóle miałeś na to pieniądze?
No właśnie.
A on, że okradł, okradł Alfonsa i uciekł z Warszawy, powiedział. Rozumiesz?
Dobra, daj spokój. Nawet nie ma co tego komentować. Zejdziemy do auta, nie nagrywaj tego, Wiolka, nie nagrywaj.
Musimy szybko, zanim on się nie obudzi i się nie spa...
Dobra, wracamy. Wracasz z nami, czy jak?
Wracam z wami, no nie będę z nim zostawać. I w ogóle z dreciarzem.
No dobra, no to pakuj, pakuj się do auta, nie wiem jak weźmiemy te dwa psy.
Nie, bierzemy psy i idziemy.
Musimy je wziąć.
Eee, no, no cóż, no dziękuję wam, że wytrwaliście do końca. Jeżeli wytrwałeś do końca filmu, to zostaw taki sam czerwony przycisk tam na dole, no bo znaczy, że lubisz nasze filmy, no bo film pewnie jest długi. Nie wiem, ile nagrywałaś materiału w każdym...
Pół godziny będzie.
No właśnie, w każdym razie...
Do zobaczenia i musimy uciekać.
No, no nie wiem, no nie wiem co mam powiedzieć w danej sytuacji, bo po prostu przerosło mnie to, tak?
Że uciekamy.
I nie wiedziałem, że, że ci ludzie są alkoholikami. Znaczy to, że dredziarz jest alkoholikiem, to wiedziałem, ale po Kacprze się tego nie spodziewałem. No cóż, zawiódł mnie ten człowiek, yy, mam nadzieję, no ją też, no szkoda mi dziewczyny, nie?
Ją też. No mi tak samo.
Związała się z takim człowiekiem, no... Ale to już, znaczy wiesz, to była jej decyzja, może nie wiedziała po prostu, jaki on jest w rzeczywistości.
Ej, ale wiesz, że teraz dredziarz przyjedzie. Tak się obudzi.
No ale nie wpuszczamy go. Podjął decyzję, jaką podjął.
No tak.
I tyle, no.